No cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Dzisiaj, jak widać, bez makijażu, a to z tego względu, że będziemy testować sobie nowy podkład od Catrice. Nazywa się on Tinted Serum, więc troszeczkę tutaj podchodzi, powiedzmy, pod pielęgnację i bardzo mnie zainteresował, jak go zobaczyłam, bo wydaje mi się, że może być to taka nawilżająca wersja na co dzień. Za chwilę zagłębimy się tutaj w to, co on ma właściwie robić. Dajcie znać koniecznie, czy pojawił się w polskich drogeriach, bo wydaje mi się, że to jest też nowość Catrice i też jestem ciekawa, czy w Polsce się już znajduje i czy w ogóle będzie. Także przechodzimy do testu. I zacznijmy może od samego opakowania. Jak widzicie, jest tutaj pipeta, więc po raz kolejny Catrice postarało się o formę podkładu z pipetą. Ja mam ten podkład w numerze 040N i to był najciemniejszy z całej gamy kolorystycznej w drogerii. Powiem Wam też, że było tych kolorów tylko 4 z tego co pamiętam, maksymalnie 5, żeby tutaj nie skłamać. I ja wzięłam ten najciemniejszy, który też nie jest w opakowaniu jakiś bardzo ciemny, bo jak widzicie, ja jestem tutaj dosyć opalona obecnie na moim ciele. I zobaczymy, czy trafię tutaj w kolor, ale przynajmniej przetestuję dla Was całą formułę. Zobaczymy, jaki ten podkład jest. To jest podkład, który ma w sobie kwas hialuronowy, też dlatego pewnie nazywa się serum, tinted serum, czyli takie, wiecie, serum, które ma nadawać nam jakiegoś koloru, ma pewnie ujednolicać tę cerę, ma też witaminę E i ogólnie ma być to formuła bardzo lekka, oddychająca, nawilżająca przez 24 godziny. Tak zapewnia producent. Za chwilę zobaczymy, czy tak rzeczywiście jest. Jestem niesamowicie ciekawa. Konsystencja jest bardzo płynna. Powiedziałabym, że taka typowa liquid lejąca się formuła. Producent obiecuje tutaj, że jest to też podkład, który ma się dawać budować. Krycie ma być od lekkiego do średniego, też to sprawdzimy. Także nie przedłużając, przejdźmy do otwarcia. Ja jeszcze nie sprawdzałam, jak prezentuje się właśnie formuła, czy kolor jest ładny, czy ciemniej i tak dalej. Na pewno trzeba to wstrząsnąć i też gdzieś czytałam na stronie, że trzeba wstrząsnąć ten podkład, żeby, wiecie, tam wszystko się ładnie wymieszało. No i sprawdzamy. Słuchajcie, odleciał mi paznokieć. Ten i ten. Tak zrobiłam, że jakoś źle, krzywo żel nałożyłam i mi odleciały. Także będzie dzisiaj poprawka. No i nakładamy podkład. Tak jak mówiłam, formuła bardzo, bardzo lejąca, ale kolor jest rzeczywiście ładny. Zobaczcie, taki Żółty, ale ciepły, zdecydowanie takie neutralne tony, o może tak, nie jest zbyt żółty, nie jest zbyt, na pewno nie różowy, jeśli już to prędzej w żółtą stronę, ale bardzo ładnie wygląda. Ciekawa jestem, czy ściemnieje. My go nałożymy teraz na twarz i w międzyczasie sprawdzimy sobie też tutaj na dłoni, czy ta część ściemnieje. Porównamy sobie to oczywiście. Także kochani, ja klasycznie będę nakładać ten podkład gąbką, bo powiem Wam, że chyba najbardziej lubię gąbkami nakładać podkłady. Także tutaj mam gąbkę od Wibo. Co mam na twarzy, to ten mój standardowy ostatnio krem Weleda, wersja light. Ja nałożę sobie go najpierw tutaj z boku na dłoń, bo nigdy nie wiem, jak tą pipetą nakładać, a nie lubię, słuchajcie, tak instagramowo nakładać podkład, wiecie, lać bezpośrednio na twarz. Muszę Wam też się przyznać, że ostatnio moja buzia jest w bardzo ładnym stanie. Nie wiem, jak to wygląda na filmie też, bo różnie to się prezentuje, to też zależy od dnia i światła. Troszkę dzisiaj mam oczy zaczerwienione, więc zobaczymy, jak to się będzie prezentować. Mam też przedłużone, taka dygresja tutaj, mam też przedłużone rzęsy tą metodą, którą pokazywałam Wam na Instagramie, tą metodą, którą właśnie przyklejacie rzęsy od spodu i mają się trzymać do tygodnia, więc jeśli chcecie, żebym zrobiła coś takiego na żywo przy kolejnej aplikacji, to zrobię Wam film, zostawcie kciuka w górę albo zostawcie komentarz, że będę wiedziała, że chcecie coś takiego zobaczyć. Ale przechodząc do podkładu, tak sobie naciapałam. Może najpierw przejadę lekko, lekko dłonią. Z tego co pamiętam też producent mówi o tym, że ma być to formuła rozświetlająca, więc wygląda na to, że mógłby być to idealny kosmetyk na co dzień. Ja trochę nałożyłam tych plamek tego podkładu i powiem Wam, że wygląda to naprawdę ładnie, pięknie kryje. Wow! Nie wiem, czy z tego względu, że tak dużo nałożyłam, ale wygląda to naprawdę przepięknie na twarzy. Wow! Super! Wygląda to po roztarciu dłonią, co prawda teraz, bo jednak zdecydowałam się na dłoń, żeby sprawdzić też samą formułę. Wygląda to naprawdę niesamowicie ładnie, bardzo ładny taki blur, ale nadal, nadal moja skóra. Przyznam Wam, że kolor jest trafiony. Myślałam, że będzie za jasny, a on jednak tylko tak w tym matowym opakowaniu wygląda, bo to... A nie, nie jest matowe, ale w tym opakowaniu tak wygląda jakoś Jaśniej. Widzę tutaj w niektórych miejscach zaczerwienienia, ale tutaj ja mam zazwyczaj zaczerwienienia przy nosie, oczy, jak możecie teraz sobie troszkę porównać. I tutaj w tym miejscu tylko widzę lekkie, lekkie przebicie, ale to też pewnie jest przez tę moją nieudolną aplikację dłońmi. Zobaczymy, jak będzie to wyglądało gąbką, ale uczucie jest świetne. Nie czuję w ogóle, że mam jakiś podkład na sobie, w ogóle jakiś taki kosmetyk. I wygląda to niesamowicie naturalnie. Ja jestem tylko ciekawa, czy to się nie będzie zbierać w zmarszczkach, czy utrzyma się to rzeczywiście jak taki krem bądź serum. Przechodzimy do drugiej części i wiem, co mi powiecie. Ładnie to wygląda, pierwszy krok, miej zadbaną, ładną skórę bez problemów i tak dalej. Ale powiem Wam, że oczywiście to też jest prawda, bo pielęgnacja sama w sobie jest kluczem do wszystkiego. Ale zawsze można się trochę zasugerować i szczególnie takie podkłady, uważam, będą się nadawały do wielu cer, też do cer takich problematycznych bądź jakichś suchych, dlatego że to są nieinwazyjne podkłady, które rzeczywiście nawilżą tę skórę i nie będą jakoś tak niebezpiecznie wyglądać. Nałożymy sobie teraz tę część gąbką. Jeszcze w międzyczasie pokażę Wam, że podkład trochę ściemniał. Tutaj mam świeżą plamkę, którą przed chwilą sobie rozlałam, a tutaj powyżej jest ta wcześniejsza aplikacja drugiej części twarzy, a raczej pierwszej, ale nie ma tu jakiegoś dramatu, w moim przypadku zdecydowanie na plus. No wykończenie jest piękne, takie świetliste jak podkład z Diora. Może nie tak mocno kryjące, ale też przyzwoicie zakrywające. Słuchajcie, to będzie mój ulubieniec na pewno. Tak buzia wygląda po aplikacji i ja jestem zakochana, jestem w totalnym szoku, słuchajcie, jak to przepięknie wygląda. Niesamowicie naturalnie, bardzo świeżo, dziewczęco. Ta skóra jest ujednolicona i też przepięknie odbija światło. Po prostu jest zdrowa. Bardzo ładnie to wygląda. Nie widać, żebym miała naprawdę jakiś podkład na twarzy, coś ciężkiego na sobie. Troszeczkę doklepałam też gąbką tę stronę i powiem Wam, że aplikacja gąbką jest bardzo podobna, tylko trochę bardziej wyrównana, powiedzmy. Jednak ta gąbka rozkłada odpowiednio ten produkt. To będzie też wydajny podkład, dlatego że niewiele mi tutaj trzeba było, żeby przykryć twarz. Nawet za dużo sobie tutaj wylałam na dłoń. Wygląda super. Nawet mi się teraz nie chce nic innego nakładać, żadnych jakichś korektorów, pudrów i tak dalej. Ale zrobię to dla Was z tego względu, że chciałabym sprawdzić, jak ten podkład łączy się też z innymi produktami, szczególnie z korektorem i pudrem oczywiście. Także ja skończę makijaż poza kamerą, naprawdę taki bardzo podstawowy, tak naprawdę tylko twarz dokończę i za chwilę się widzimy. Ok, moi drodzy, i tak to wygląda po aplikacji korektora, pudru pod oczy, bronzera, różu i rozświetlacza, dokładnie w takiej kolejności. Jestem zachwycona, niesamowicie pozytywnie zaskoczona. Jedyne, co mi się nasuwa tutaj na myśl, to to, żeby Wam powiedzieć, lećcie do Rossmanna, do jakiejkolwiek drogerii, gdzie jest Catrice i po prostu łapcie za te podkłady. Wygląda to przepięknie. Ja nałożyłam korektor od Manhattan, żeby Wam tutaj też wspomnieć, co nałożyłam w razie takich, wiecie, w razie jakby miało to zaważyć na podkładzie, na jakości, i puder od Laura Mercier, czyli takie kosmetyki, które mam sprawdzone, którym ufam, które wiem, że będą dobrze wyglądać. No i jestem naprawdę zachwycona. Inaczej nie umiem tego opisać. I co mnie najbardziej tutaj zaskakuje, to zdecydowanie to krycie, dlatego że ono rzeczywiście da się budować. Myślałam, że będzie to taki produkt typu serum właśnie, coś, co ujednolici tylko kolory twarzy, a to naprawdę ładnie kryje i ma to już postać jakiegoś podkładu, po prostu zmieszanego z jakimś kompleksem nawilżającym, rozświetlającym, odżywiającym, oddychającym, nieprzeciążającym. Tak to się teraz prezentuje. Powiem Wam, że tutaj mam trochę podkreślone zmarszczki na dole, ale to jest moja zmora, więc to się niestety zdarza, nie zwracajcie proszę na to uwagi, to zdarza się u mnie bardzo często, ale poza tym naprawdę nie było żadnych problemów, wszystko ładnie tutaj wygląda, wszystko ładnie się stopiło. Póki co nie widzę, żeby ten podkład wchodził w jakieś inne zakamarki tutaj na brodzie. To też pewnie zobaczę za jakiś czas, dam znać Wam może w ulubieńcach. Tak myślę, że może do ulubieńców trafić. Teraz niestety nie mam czasu, żeby go przetestować parę godzin, ale takie pierwsze wrażenie jak najbardziej na tak. Bardzo Wam polecam. Tego podkładu nie czuć na twarzy, to chciałam Wam jeszcze wspomnieć. Aplikacja jest przeprzyjemna, od razu widzicie, jak ta twarz się ładnie bluruje, jak ładnie się wyczyszcza, ujednolica, także nie ma tutaj żadnego minusa. I to tyle, kochani, w dzisiejszym filmie. Jeśli macie jakieś pytania, to oczywiście zapraszam Was do komentarzy. Dziękuję Wam ślicznie dzisiaj za uwagę. Zapraszam do kciukowania tego filmu w górę i my widzimy się oczywiście w kolejnych. Trzymajcie się cieplutko. Pa, pa!
Samma gamla, samma gamla, samma gamla, samma gamla.